Dzień dobry, witam serdecznie. Mariusz Słomiński, Suwałki, 44 lata prawie.
Właśnie jesteś kandydatem do Rady Miejskiej. Skąd ten pomysł? Jaka motywacja, żeby kandydować?
Współpraca z miastem i tak w jakiś sposób w moim życiu była. Współpraca z mieszkańcami również przez całe życie, że tak powiem, była. Więc żeby móc bardziej realizować różne pomysły, różne, nie tylko moje pomysły, ale również mieszkańców, no nie było innego wyjścia, tak? Tylko i wyłącznie próba, to tak jeszcze raz nawiążę, próba startu kandydowania właśnie do Rady Miasta umożliwia to, żeby no, być sprawczym, tak? Żeby jednak coś tutaj bardziej działać, nie tylko na płaszczyźnie, że tak powiem, troszeczkę bardziej swobodnej, tylko że już tutaj bardziej, żeby były konkrety.
Klimat tworzą ludzie. Czy w tej Radzie Miejskiej takie masz wizje, marzenia, stworzysz to?
No bez tego bym, gdyby nie było takiej wizji, że tak powiem, to bym nawet nie myślał o startowaniu, tak? Żebym nie myślał, żeby nie było możliwości współpracy z odpowiednimi ludźmi, wiadomo, że też by mnie tutaj nie było, tak? Klimat tworzą ludzie, zgadza się, ten klimat właśnie, tylko jaki klimat, tak? Pozytywny czy negatywny? Ja oczywiście jestem zwolennikiem tego pozytywnego klimatu. I to chciałbym, że tak powiem, zrealizować również w Suwałkach, żeby Suwalczanie jednak czuli się w tym mieście jak najbardziej pozytywnie i no, swojo, żeby również się czuli mieszkańcami Suwałk, tak? I to jest bardzo, bardzo ważne w tym, żeby również brali udział, czynny udział, nie tylko w imprezach, bo to wiadomo, wtedy najfajniej przyjść, ale również w różnych działaniach i żeby swoje pomysły również kierowali do urzędu, tak? Do urzędu, do radnych, do miasta. Ja chciałbym wizerunkowo troszeczkę zmienić również miasto, ale oprócz wizerunku to są też jeszcze takie rzeczy bardzo ważne jak bezpieczeństwo, typu no, ulica ostatnio Franciszkańska jak najbardziej była wyremontowana, piękne rondo zostało zrobione, ale bezpieczeństwo na tej ulicy jednak jest, no, wiele, wiele wskazuje na to, że jest jednak tam niedostatecznie bezpiecznie. Nawet ostatnio jechałem specjalnie, żeby zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda.
No i jest naprawdę niebezpiecznie, bo jak dzieci wracają ze szkoły, no to przechodzą po prostu zamiast przez przejście, no to przez ulicę, tak? Samochody jeżdżą, wolno tam niestety nie jeżdżą, więc tutaj trzeba naprawdę mega ogromny nacisk nałożyć, żeby te bezpieczeństwo w tamtym miejscu jak najbardziej poprawić, tak? No bo to jest obok szkoła, obok są blokowiska, dzieci wracają ze szkoły, chodzi o to, żeby no, te przejścia jednak bardziej może w innych miejscach również ustawić, bądź jeszcze dorobić, tak? No i plus jeszcze wysepki, tak? Które no, spowolnią kierowców szalonych, że tak powiem.
Zrozumiałem, że bezpieczeństwo, a swoje działki, co koncerty, co przyjemnego dla ucha w Suwałkach. Też masz pomysł?
Koncerty tak, no, klimat tworzą ludzie. Chcielibyśmy właśnie zrobić też, żeby no, miasto tworzyli ludzie i większy, no, tak jakby wkład był. Koncerty będą. Chcielibyśmy, żeby troszeczkę były bardziej właśnie, no, przepraszam, że powtarzam tą nazwę, bardziej klimatyczne i nie tylko i wyłącznie skierowane do tak zwanej starszej młodzieży i seniorów. Chcielibyśmy też, żeby były te imprezy dla młodszych. Młodzież no, narzeka bardzo na brak imprez, koncertów w ich klimacie, w ich stylu i dlatego między innymi chciałbym właśnie poprawić te samopoczucie młodzieży, która w tym momencie akurat mieszka w Suwałkach.
Życzymy Mariuszowi, żeby tworzył klimat w Radzie Miejskiej, w przyszłej Radzie Miejskiej w Suwałkach.
Dziękuję bardzo, no co mam powiedzieć, tak? No pięknie dziękuję za takie życzenia. Mam nadzieję, że się spełnią, ale spełnią się jedynie wtedy, kiedy Suwalczanie pójdą no, zagłosować 7 kwietnia, no bo bez tego wiadomo, że no, nic i tak no, nie zrobimy, żeby było jeszcze lepiej, jeszcze bardziej, żeby Suwałki się rozwijały. Okręg numer 4, lista numer 7.